Dzień dobry Państwu, kłania się Tomasz Jankowski. Sobota, raport z frontów ekstra na Wbrew Cenzurze. Serdecznie witam wraz z Krystianem Jachacym, który, jak już informowaliśmy, dołącza do naszej ekipy już chyba na stałe.
Witam Tomaszu, witam naszych widzów.
Widzowie, którzy są dłużej z nami, już pewnie Krystiana pamiętają, zresztą go chwalili, nie będziemy się tutaj specjalnie rozwodzić. Krystian jest sekretarzem Pracy Polskiej, ale też jednym z najbardziej wnikliwych obserwatorów konfliktu na Ukrainie, więc myślę, że to jest bardzo pozytywny transfer do naszej ekipy. No i zaczynamy właśnie. Tytuł Obcokrajowcy po stronie rosyjskiej, ale że dzisiaj mamy Święto Niepodległości, to malutka polonika, wszystkiego najlepszego, abyśmy dożyli rzeczywiście niepodległej, wolnej Polski. Tego wszystkim Państwu życzę. Jeżeli chcesz jakieś życzenia przekazać, to śmiało.
Dołączam się do życzeń Tomasza, a myślę, że tego, czego najbardziej nam dzisiaj potrzeba, to jest właśnie niepodległości, suwerenności, nie tylko tej świątecznej, tytularnej, ale właśnie takiej rzeczywistej, żebyśmy mogli kiedyś za naszego życia oddychać w faktycznie wolnej Polsce.
O tym jeszcze zdążymy porozmawiać. Natomiast dzisiaj rozmawiamy, no musieliśmy trochę poloniki, bo rozmawiamy właśnie o obcokrajowcach po stronie rosyjskiej. Ten konflikt jest umiędzynarodowiony w zasadzie od samego początku, od 2014 roku, choć my jesteśmy głównie informowani tutaj w Polsce właśnie o tych ochotnikach, którzy walczą po stronie ukraińskiej. Aczkolwiek to się też zmienia, bo ja pamiętam ten 2014 rok, kiedy jednak gro tych ochotników stanowili ludzie o różnego rodzaju powiązaniach z organizacjami neonazistowskimi i się o nich raczej za bardzo nie mówiło. Ta perspektywa się zmieniła. Ci od lutego 2022 roku to już są niemalże rycerze.
To już są, powiedzmy, patrioci, to już są obrońcy Europy, obrońcy wartości demokratycznych, to już są osoby, powiedzmy, już po takiej transformacji wizerunkowej.
Natomiast prawda jest też taka, i to też w zasadzie od samego początku można widzieć, chociaż pewnie w różnej skali, że po stronie rosyjskiej też tacy ochotnicy występowali, występują i pewnie jeszcze występować będą, a że temat jest w zasadzie u nas przemilczany i warto go omówić, bo pewnie on nam coś pokazuje, choć o tym jeszcze na końcu porozmawiamy, to przedstaw proszę, jak wygląda to, no właśnie, jak wyglądało to w roku 14, jak wygląda to teraz.
Szanowni Państwo, codziennie jesteśmy w polskich mediach, czy tych mediach zachodnich bombardowani informacjami na temat Legionu Międzynarodowego, Legionu Ukraińskiego, poszczególnych, także poznajemy sylwetki Polaków, którzy z tych czy innych względów walczą po stronie ukraińskiej. Jednakże konflikt na wschodniej Ukrainie, w Europie Wschodniej, bo ten konflikt też się rozszerza w ten czy inny sposób na działania też dyplomatyczne i zbrojne, no to ten konflikt trwa, jak wiemy, jak wiedzą wszyscy, którzy śledzą go dość wnikliwie, no trwa od 2014 roku, odkąd, no jak to się mówi dość przekornie, rewolucja godności, czy bardziej zrozumiale Majdan, czy Euromajdan, kiedy na przełomie 2013-2014 roku doszło do tego, no w praktyce zamachu stanu, takiego ulicznej zmiany władzy na Ukrainie, został obalony prezydent Jankowycz.
No mieliśmy do czynienia z eskalacją tego konfliktu, szczególnie w jego wschodnich regionach, które no nie godziły się społeczeństwa od Charkowa po Odessę, ze szczególnym naciskiem na Donbas i Krym. No ludzie tam mieszkający w większości nie godzili się na zmiany na Ukrainie, no, które kojarzyły im się, jak się okazało później, mieli w dużym stopniu rację, no kojarzyły im się ze sporem w latach 40., kiedy mogli doświadczyć ludzi spod czerwono-czarnego sztandaru i także wielu innych sztandarów, no bo też z armią Hitlera i z tą symboliką, która była obecna na Majdanie, no szli także, tak jak mówimy dzisiaj w programie, no też międzynarodowi ochotnicy. I także tutaj mamy do czynienia, chociażby po stronie ukraińskiej, jak wspomniał Tomasz, z różnymi ochotnikami o różnych motywacjach, ale są też ochotnicy po stronie rosyjskiej i już w 2014 roku, kiedy ten konflikt na wschodniej Ukrainie rozgorzał na dobre, mieliśmy do czynienia z dużą skalą, często przemilczaną w Polsce, dużą skalą ludzi, którzy pojechali na wschodnią Ukrainę, nie po to, żeby walczyć z jej mieszkańcami, nie po to, żeby wspierać te różne bataliony, Ajdar, Azow i tak dalej, te, które my znamy z mediów, tylko żeby wspierać tą drugą stronę, tą stronę separatystyczną, jak u nas się mówi, tą stronę rosyjskojęzyczną, która nie godziła się, tak jak mówię, na dyktat nowej władzy i podniosła bunt. Ta skala, bo może zacznijmy od skali, tak? Skala wynosiła, jak wskazuje chociażby jeden z ekspertów Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych Arkadiusz Legieć, który badał tę tematykę przez ostatnie lata, no wskazuje, że takich osób, które przyjechały na Ukrainę w 2014-2015 roku było 17 tysięcy. Jednakże tych po stronie ukraińskiej było raptem 3 tysiące, cała reszta no, są to osoby, które trafiły do szeregów armii separatystycznych Donieckiej Ługańskiej Republiki Ludowej. Byli to głównie w liczbie co najmniej 3 tysięcy Rosjanie, ale byli to także Serbowie, byli to także Niemcy, byli to także przedstawiciele narodu białoruskiego, wszelkiej maści narodów obszaru postradzieckiego, ale były tam też osoby, co chyba nas najbardziej powinno zainteresować, były także osoby z Polski. Także po stronie separatystycznej było no, co najmniej szacuję kilkudziesięciu ochotników polskiego pochodzenia, którzy z różnych pobudek, z różnych motywacji trafili na wschodnią Ukrainę. Byli tam także Francuzi, Eurazjaci, byli Włosi, byli Hiszpanie i tutaj warto rozważyć, dlaczego ci ludzie trafili na wschodnią Ukrainę w szeregi różnych formacji, takich, mógłbym to tak roboczo na potrzeby programu przedstawić z trzech perspektyw. Z jednej strony mamy lewicowy, czy taki narodowo-lewicowy, radziecki, komunistyczny batalion Prizrak, w którym walczyli, powiedzmy, ludzie odwołując się bardziej lewicowych haseł. Z drugiej strony mamy taki bardziej narodowy, narodowo-radykalny Rusicz, taki oddział, powiedzmy, gromadzący bardziej tą stronę narodową.
wspierającą separatystów. Mieliśmy także do czynienia i mamy nadal z batalionem Wostok. Batalion Wostok, który jeszcze w latach 90. walczył w Czeczenii. No są to osoby z obszaru postradzieckiego, są to osoby z Kaukazu, Czeczeni, Lezgini, Osetyńcy, Abchazowie, także Rosjanie, którzy pojechali na wschodnią Ukrainę walczyć z tymi siłami operacji ukraińskiej mającej na celu pacyfikację i zdławienie tego buntu. Tak? Więc tutaj mamy do czynienia z całym szeregiem różnych motywacji, z całym szeregiem różnych postaw. Mamy także do czynienia z takimi sporami wewnątrznarodowymi na terenie wschodniej Ukrainy, bo z jednej strony byli włoscy nacjonaliści, którzy jechali walczyć po stronie ukraińskiej, byli po stronie separatystycznej, można powiedzieć umownie rosyjskiej, byli Hiszpanie, którzy jechali walczyć po stronie ukraińskiej, a byli Hiszpanie, którzy z pobudek takich odwołujących się chociażby do wojny domowej w Hiszpanii w latach 30. jechali walczyć chociażby w batalionie Prizrak i tego typu formacjach z, jak oni to mówili, no tym neonazizmem, tak? Który ich zdaniem i wielu osób, wielu obserwatorów wyemanował różnego typu formacje, które broniły państwa ukraińskiego, tego nowego już państwa ukraińskiego pomajdanowego. To jest jednak pewne tło dla dzisiejszych wydarzeń ważne, ale większość tych ludzi po 2015 roku, kiedy nastąpiły porozumienia mińskie i ten konflikt został w pewien sposób zamrożony, no ci ludzie po prostu opuścili najczęściej wschodnią Ukrainę i z jednej i z drugiej strony po prostu wyjechali. Kto założył rodzinę, to został, kto wszedł na etat danej formacji, został. Jednakże ten konflikt, kiedy rozgorzał na nowo, kiedy Rosjanie rozpoczęli specjalną operację wojskową w lutym zeszłego roku, wówczas ta strona ukraińska dominowała, jeśli chodzi o pozyskiwanie nowych rekrutów, najemników, ochotników, szczególnie z krajów zachodnich, z krajów hiszpańskojęzycznych także, z Korei, no ze wszystkich państw, które w ten czy inny sposób są związane z Sojuszem Północnoatlantyckim, byli chociażby po stronie ukraińskiej Koreańczycy, ale już na samym początku operacji specjalnej pojawiły się na świecie grupy, które wyrażały wolę, wyrażały chęć wyjazdu na specjalną operację wojskową po stronie rosyjskiej. Takie grupy bardziej czy mniej formalne, jak chociażby żołnierze armii syryjskiej, którzy już zapisywali się do wyjazdu. Mieliśmy do czynienia z odezwami chociażby ze związanej z grupą Wagnera, Republiką Środkowoafrykańską, gdzie grupy zbrojne także wyrażały afrykańskie chęć wyjazdu, były też grupy szyickie. Jednakże na samym początku konfliktu Rosjanie z pewnych względów nie byli tak mocno zainteresowani pozyskiwaniem tego typu osób do armii rosyjskiej, ponieważ konflikt, Wyrażali jeszcze pewne nadzieje, że ten konflikt można, czy w trakcie rozmów w Stambule, czy w trakcie rozmów w Mińsku rozwiązać i tego konfliktu nie internacjonalizowali tak jak Ukraińcy, nie mieli takiej też potrzeby. Jednakże już kiedy ten konflikt w kwietniu, w maju, chociażby bitwa na łuku Dońca Siewierskiego, kiedy było jasne, że ten konflikt będzie się przedłużał, wówczas do gry wchodzi grupa Wagnera i już w kwietniu, maju mamy do czynienia z bitwą o Popasną, mamy Siewierodonieck, Lisiczańsk, te nazwy nie schodzą z pasków w mediach i tam już pojawiają się pierwsze pod auspicjami grupy Wagnera, pierwsze osoby pochodzenia nierosyjskiego czy pochodzenia powiedzmy spoza Federacji Rosyjskiej, no bo też nie tylko Rosjanie żyją w Federacji Rosyjskiej i nie tylko ich można było wcześniej spotkać na linii frontu, tak? Mamy do czynienia chociażby z dużym udziałem Baszkirów, innych narodów w ramach armii rosyjskiej, co często może być dla wielu osób mylące. Jednakże no, w grupie Wagnera pojawiła się cała plejada tak naprawdę przedstawicieli no, całego praktycznie świata. Pojawili się tam chociażby Serbowie, pojawili się ludzie z Afryki, szczególnie jeśli chodzi o późniejszą bitwę pod Bachmutem. No tam chociażby wśród około 50 tysięcy żołnierzy czy bojowników, można by powiedzieć precyzyjniej, jeśli chodzi o ich status ówczesny, bojowników grupy Wagnera, no mieliśmy do czynienia chociażby ze studentami afrykańskimi, którzy w ten czy inny sposób trafili do rosyjskich więzień, zostali z nich wyciągnięci, dostali szansę odkupienia win, tak jak inni rosyjscy więźniowie. Ale pod auspicjami grupy Wagnera powstała cała masa różnych jednostek, chociażby jak wspomniany przeze mnie na początku w kontekście pierwszej fazy tego konfliktu Rusicz, czyli jednostka, powiedziałbym, no, narodowa czy etnonacjonalistyczna, w której walczą zarówno Skandynawowie, z tego co wiem, walczą również Polacy, walczą Serbowie, no, walczy cała grupa jest mocno, mocno nastawiona na idee panslawistyczne, częściowo także paneuropejskie, więc tutaj te narodowości tam się przeplatają. Jednakże grupa Wagnera, o czym też często zapominamy, grupa Wagnera jest, można by powiedzieć, pewną federacją. Nie jest to regularna formacja i nie każdy, kto nosi naszywkę grupy Wagnera, należy tylko do grupy Wagnera. Była tam cała masa takich jednostek jak Rusicz, by chociażby na początku tego roku zaczęto tworzyć po stronie rosyjskiej, pojawiało się zielone światło, zaczęto tworzyć chociażby na Zaporożu, jeszcze przed ofensywą ukraińską, zaczęto tworzyć międzynarodowy w praktyce batalion Sudopłatowa. No, Sudopłatow jest oczywiście postacią związaną z Melitopolem, postacią związaną z tą historią antybanderowską, radziecką i pod takim patronem zaczęto ściągać bojowników chociażby z Turcji, chociażby z Serbii, z Bułgarii i ci ludzie walczyli także na Zaporożu. Tego typu międzynarodowa formacja z bardzo różnymi bojownikami walczyła. Mamy także do czynienia z formacją bardzo unikalną, która w ostatnich tygodniach znajduje duże zainteresowanie mediów rosyjskich, ale nie tylko. Jest to batalion imienia Chmielnickiego, postać dość dobrze znana w polskiej historii, różnie oczywiście oceniana, no z naszej perspektywy inaczej, z rosyjskiej czy ukraińskiej inaczej, ale pod hasłem batalionu Chmielnickiego Rosjanie zaczęli tworzyć formację złożoną, no można by powiedzieć z cudzoziemców, bo jest to formacja złożona z jeńców ukraińskich, którzy wyrazili wolę, aby przejść na stronę rosyjską. W tym batalionie znajduje się chociażby, znalazł swoje miejsce były mechanik pułku Azow, który siedział na Azowstalu i który przeszedł na stronę rosyjską. Zdobył się na pewną refleksję, przeszedł na stronę rosyjską i będzie walczył w formacji rosyjskiej. I takich osób w armii ukraińskiej jest całkiem sporo. I tutaj mamy do czynienia, no, są to bądź co bądź cudzoziemcy. Jednakże wymieniając te różne formacje, te różne narodowości, bo tak jak śledzę też te materiały rosyjskie i nie tylko rosyjskie, tych dziennikarzy, którzy relacjonują tworzenie tych różnych formacji, no w armii rosyjskiej w tym momencie możemy znaleźć zarówno ochotników z Azji, widziałem wywiad z Japończykiem, są także, tak jak wspomniałem, co najmniej kilkudziesięciu Polaków, którzy raczej nie ujawniają swojej tożsamości. Też wiemy, jak państwo polskie traktuje osoby walczące po stronie ukraińskiej, a jakby traktował po stronie rosyjskiej, więc tutaj ci ludzie raczej dbają o swoją anonimowość i raczej prędko ich życiorysów, ich motywacji do końca nie poznamy. Jednakże najważniejszą kwestią związaną z udziałem cudzoziemskiego, z żołnierza cudzoziemskiego, autoramentu ludzi walczących po stronie rosyjskiej, nie są to tylko i wyłącznie Serbowie, którzy są tradycyjnie związani historycznie z tą tradycją także wojskowości rosyjskiej. Nie są to tylko Kubańczycy, którzy także znaleźli się na froncie. Nie są to tylko Syryjczycy, których mogliśmy zobaczyć oddział w jednostkach powietrzno-desantowych rosyjskich. Są to przede wszystkim ludzie ze wschodniej Ukrainy, którzy w 2014 roku, a nawet w 2022 roku walczyli i walczą po stronie rosyjskiej. Bardzo duża część jednostek, które 24 lutego ruszyły do ofensywy na Ukrainie, no byli to ludzie z Donieckiej i Ługańskiej Republiki Ludowej. Osoby z punktu widzenia prawa w wielu wypadkach są to cudzoziemcy na tamten moment wobec Federacji Rosyjskiej, a bardzo duży ich odsetek walczył w pierwszych dniach tego konfliktu i też moglibyśmy ich w tamtym momencie jak najbardziej zapisać do formacji cudzoziemskich. Więc tutaj patrząc z perspektywy nawet liczb, Nie determinuje tych liczb po stronie rosyjskiej kilkuset Serbów, 100 Kubańczyków czy kilkuset Niemców, szczególnie z dawnego NRD, którzy także udają się w szeregi rosyjskie, ale właśnie chciałbym zwrócić uwagę na to, że często pomijani, a właśnie ci żołnierze, którzy zdobywali Mariupol, ci żołnierze, którzy zdobywali Zaporoże, ci żołnierze, którzy walczyli na Charkowszczyźnie, Ługańskiej, Donieckiej Republik Ludowych, są to ludzie, którzy często można ich potraktować jako cudzoziemców i z punktu widzenia prawa tak też do tego momentu musieli być traktowani przez Federację Rosyjską, walcząc w obcych formacjach państw przez nią uznawanych, czyli Donieckiej i Ługańskiej Republiki Ludowych.
Ja przy okazji też tego, co mówisz, to zapraszam serdecznie widzów na Twój profil na Twitterze, właściwie na X, dawnym Twitterze, to ciągle musimy się z tym poprawiać, gdzie dużo też o tym piszesz, ale jeszcze mam jedno pytanie, bo jeżeli wyłączymy z tej grupy, o której mówiłeś, właśnie tych ludzi z obywatelstwem ukraińskim, czy według prawa międzynarodowego tak zwanego przynależących właśnie do Ukrainy, w tym sensie państwowym, no to trudno będzie przyjąć założenie, że ci zagraniczni najemnicy, czy po jednej, czy po drugiej stronie są czymś, co może jakoś przeważyć w konflikcie. Raczej powinniśmy chyba postrzegać ich udział jako taki swoisty sondaż poparcia na świecie dla jednej czy drugiej strony, prawda?
Tak, i tutaj bardzo wyraźnie śledząc życiorysy tych postaci widać, że to globalne południe jest źródłem rekruta, czy powiedzielibyśmy, bo to też tak jak wspomniałeś, Tomek, no nie jest to grupa, która przeważy szale po jednej czy drugiej stronie, ale ci, no ja mam wrażenie takie może subiektywne, że po stronie rosyjskiej raczej mamy do czynienia z osobami o motywacjach ideologicznych, niekoniecznie poza oczywiście grupą Wagnera, nastawionych na kwestie takie zarobkowe, ale są to ludzie właśnie z globalnego południa i nawet śledząc, szanowni państwo, życiorysy i biogramy osób chociażby z Ameryki Południowej, to tam osoby, które trafiają w szeregi rosyjskie, te osoby nie są liczne, ale to są przeważnie osoby z tych ludów pierwotnych, pochodzenia tych ludów pierwotnych, czyli skolonizowanych.
Mhm.
W krajach arabskich także no, ta oś oporu szyicka, tak, czyli powiedzmy walcząca z tym uciskiem, kolonializmem, imperializmem, jak tego nie nazwiemy, a jednak po stronie tej ukraińskiej no, mamy raczej do czynienia z osobami, które ewidentnie są związane ze strukturami, czy w Ameryce Południowej ze strukturami władzy, są to osoby raczej pochodzenia europejskiego, czyli no, siłą rzeczy lepiej sytuowane w społeczeństwach latynoamerykańskich. Podobnie to też wygląda, jeśli chodzi o Afrykę, tak, że prędzej jacyś tam Afrykanerzy, bogatsze społeczeństwo znajdą się po stronie ukraińskiej, a tak jak wspomniałem, no, ludzie z takiego państwa, gdzie nie ma telewizji, internetu, nie ma niczego, z Republiki Środkowoafrykańskiej, taka ludność pierwotna taka ludność afrykańska, no prędzej opowiada się po stronie rosyjskiej, no i widzi w tej operacji specjalnej rosyjskiej, widzi ze swojej perspektywy taką walkę, no można powiedzieć narodowo-wyzwoleńczą. No tak postrzegają to jako walkę z jakimś tam systemem globalnym i tak też jest chociażby w kontekście tych państw, które mogłyby brać udział, ich oficjalnie żołnierze, chociażby Syria, tak, gdzie Zachód nałożył takie sankcje, że tam leków nie można kupić. No i ci żołnierze mieli trafić na specjalną operację wojskową. Dlaczego nie trafili na samym początku? Nie trafili głównie dlatego, że z moich informacji wynika, że no kwestia jest, Rosjanie aż tak nie potrzebują rekruta, co zresztą wiemy z historii, ale z drugiej strony też no, trzeba by dostosowywać pod względem lingwistycznym, trzeba by tych ludzi dostosowywać pod względem wyszkolenia i to jest właśnie ta różnica pomiędzy zachodnimi ochotnikami, którzy mówią po angielsku, są powiedzmy światowi, oni trafiają na Ukrainę i nie ma z nimi problemu. Oni się pakują, jadą na tę Ukrainę, mają często się widzieli w Afganistanie, na tych bazach, często myślę, że tak się walczy i poginęło ich bardzo dużo. I to są ludzie, których można wysłać, a te narody marginalizowane, te narody globalnego południa, no, mają też większą barierę i to też widać w kontekście klasowym, ekonomicznym, że mają większą barierę pojechać tam, dlatego też, że nie znają języka, są gorzej sytuowane materialnie, no trudniej jest człowiekowi z globalnego południa jechać na tą wojnę, ale jest tutaj ewidentnie podział taki i klasowy, i ekonomiczny, i taki, powiedziałbym, peryferyjny, tak? Ludzie z centrum bardziej lgną do szeregów ukraińskich, ludzie z peryferii do szeregów rosyjskich.
No ten wątek ideologiczny po stronie ochotników ukraińskich był o tyle jeszcze, no, pozwolę sobie użyć takiego słowa zabawny, że no, raz ten komponent neonazistowski, o którym wspomnieliśmy, ale po wybuchu tego konfliktu w strefie Gazy, gdy władze ukraińskie wyraziły ewidentne poparcie dla strony izraelskiej, to niektórzy Czeczeni walczący po stronie ukraińskiej buntowali się, prawda?
Bo bardzo się buntowali się, ale tu jest jeszcze...
Bo tam był komponent rusofobiczny, a nie proukraiński.
Tak. A tak, my tu chcieliśmy walczyć z Rosją, mordować Rosjan, a wy tutaj jakichś Palestyńczyków, naszych braci,
Tak. Tak.
chcecie ten. Ale tutaj jest, myślę, jest jeszcze głębszy problem, ponieważ często osoby o poglądach patriotycznych, narodowych, które śledzą ten konflikt, dają się wpuścić w pewien kanał, że jeśli ja jestem narodowcem, patriotą, jak tego nie nazwiemy, osobą odwołującą się w ogóle do idei narodu, no to siłą rzeczy muszę popierać tych ochotników ukraińskich, bo oni gdzieś tam machają symboliką narodową. Nie jest tak. Tak jak chociażby wspomniałem o jednostce Rusicz, są to ludzie o poglądach narodowych, panslawistycznych i walczą po stronie rosyjskiej. I wielu tych ludzi, którzy walczyli od 14 roku po stronie separatystów, nie byli to tylko komuniści, antyfaszyści, były to także osoby o poglądach narodowych.
Tak, tam był cały wachlarz.
No oczywiście no nie szermujące taką retoryką neonazistowską, bo to też od razu zostałoby, chociażby przez tych mieszkańców na Donbasie, od razu zostałoby to wyrugowane i zostaliby raczej wygnani z Doniecka, ale takie osoby są i tutaj z bardzo różnych pozycji ci separatyści byli wspierani i sama I sama ta specjalna operacja wojskowa z bardzo różnych kierunków zdobywa sobie zainteresowanie wyjazdu. Chociażby warto wspomnieć też na koniec o największym komponencie, o którym się mówiło, o 100 tysiącach żołnierzy Korei Północnej, którzy mieli pojechać. W końcu nie pojechali.
No, decyzja polityczna by raczej była, prawda?
To była taka presja polityczna, ale z drugiej strony, no, jak wskazują Amerykanie, no, setki, setki wagonów północno-koreańskiego sprzętu, szczególnie amunicji, no, robi pewnie większą robotę niż robiliby ci żołnierze.
Ale cóż, nie żegnam się z tobą, bo po prostu już jesteś w ekipie, więc już nie będzie, że dziękujemy Krystianowi. Dziękujemy Państwu za uwagę. Żegnają się, bo to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy raport Frontów Ekstra. Krystian Jachacy.
I Tomasz Jankowski.
Dziękujemy bardzo, zapraszamy na kolejne nagranie na Wbrew Cenzurze. Pamiętajcie o subskrypcjach, pamiętajcie też o polubianiu nas na Facebooku, na Telegramie, na TikToku i na X, czyli dawnym Twitterze. Do zobaczenia.